Dopytki, Gusła i Czary ludowe. Cześć, ja jestem Maciek, a to jest podcast, w którym rozmawiamy o dawnych ścieżkach. Witam się z wami w letnią noc na wsi. Jest przyjemnie ciepło i cicho. Popijam napar z melisy i zamierzam opowiedzieć dzisiaj o magii sympatycznej, którą okrzyknąłem matką magii ludowej. Większość rytuałów i magicznych praktyk Słowian i innych kultur świata opiera się właśnie na niej. Praktyki sympatyczne dzielimy na podrzędne i właściwe. Dzisiaj porozmawiamy o tych podrzędnych. Określiłbym je magią codzienną pierwszej potrzeby. Praktyki sympatyczne podrzędne polegają na oddziaływaniu na dany obiekt poprzez faktyczne działanie na pierwszy lepszy inny przedmiot. Tutaj większe znaczenie ma cel tego, co chcemy osiągnąć, a nie to, co robimy. Do codziennych czynności możemy dodawać magiczne intencje lub w chwili potrzeby możemy rzucić zaklęcie czy obronić się przed urokiem, a i go zdjąć. Bez szykowania specjalnych narzędzi, a wykorzystując to, co mamy pod ręką. I tak mogę na przykład zaszywać odzież, ale jeśli chcę w tej chwili zaszywać usta plotkarze, będzie je miała zaszyte. Najprostszą praktyką jest odwracanie. Wystarczy odwrócić jakikolwiek przedmiot, myśląc o odwróceniu na przykład złego czy uroku. Można odwrócić tym pech, a nawet czyjeś nastawienie do nas. Zamiast odwracać, możemy z równie dobrym skutkiem odrzucić złe. Jest zwyczajowy nakaz, że ciężarnej kobiecie w niczym odmawiać nie wolno. Jeśli ktoś odmówi, może obawiać się zemsty. By odrzucić to zagrożenie, musi rzucić za odchodzącą czymkolwiek, co ma pod ręką. Może to być kamyk czy paproch. W ten sam sposób odrzucamy od siebie, mijając księdza czy zakonnicę, bowiem według ludowych wierzeń w pobliżu tych osób zawsze złe przebywa. Oczywiście ja zalecam odrzucić, jeśli ktoś nam złorzeczy lub go o to podejrzewamy. Oddajemy mu tym samym to, co chciał nam życzyć. Kolejną praktyką jest magiczne niszczenie. Tu i ówdzie dla zniszczenia uroku czy przestrachu, któremu popadło dziecko, łamie się nad nim kij, myśląc oczywiście o tym, jako o tym złym, co się w to dziecko wtargnęło. Dla zniszczenia choroby czy nieszczęścia można stłuc gliniany garnek na kawałki. Tłuczenie kieliszków przez młodą parę ma im zapewnić pomyślność na wspólnej drodze i wystraszyć zło, które mogło się za nimi czaić.
Jeśli rozbije się naczynie o próg domu, osoba, która przedtem przez niego przeszła, już nigdy do nas nie wróci i spędzimy na nią prędką śmierć. Całkowicie analogicznie prezentują się pospolite praktyki zamykania. Zamykanie kłódki z inicjałami zakochanych ma zapewnić trwałość w uczuciach i zapieczętować związek. Wbicie w coś noża lub siekiery wykorzystuje się do zatrzymania obiektu, o którym myślimy, w miejscu. I tak pasterz, który zauważył, że jedna z owiec się zgubiła, a noc już zapadła, wbija siekierę w drzewo, myśląc o niej. Ta stanie w miejscu. Gdy odnajdzie zgubę, siekierę wyjmuje. Jak mawiają zachodni Małorusini, obaczywszy lecące żurawie, wbij nóż w ziemię. Ptactwo zatrzyma się i pocznie kołować nad tym miejscem. Zawiązywanie. Zawiązywać można na przykład szczęście, życie czy pamięć. Przed rozprawą w sądzie oskarżony wiąże tyle supłów, ile będzie miał świadków. Myśli o każdym z kolei, wiążąc po jednym suple na głowę, tym samym zawiązując im pamięć, by co widzieli, powiedzieć nie zdołali. Wiązanie węzłów na czyimś zbożu na celu miało sprowadzenie na jego właściciela wszelkiego nieszczęścia, w zależności od klątwy, jakiej się podczas zawiązywania odmawiało. Zaklęcia tkwią w węźle. Jeśli ten zostanie dostrzeżony zawczasu, zwołany jest znachor, który wyrywa zasupłany kłos i pali go lub niszczy w inny sposób, zachowując przy tym odpowiednie praktyki. Kiedy go zniszczy, czar pryska. Odwrotnością magicznego zamykania jest otwieranie, a wiązania rozwiązywanie. I tak na przykład dawniej podczas ciężkiego porodu należało rozwiązać wszystkie supły, włosy i ubrania, otworzyć wszystkie drzwi, okna i skrzynie. To miało ułatwić poród. Uważam, że takowe praktyki są bardzo inspirujące. W ich działaniu liczy się intencja, którą wysyłamy poprzez jakiś pośrednik. Może pomóc nam w nieprzyjmowaniu negatywnej energii czy odpędzeniu pecha. Praktyki, o których dzisiaj opowiadałem, brzmią chwilami niczym dziecięca zabawa. Jednak jakimś niewyjaśnionym sposobem działają. Bawcie się swoimi intencjami, wysyłajcie je w świat i czyńcie magię. O praktykach sympatycznych właściwych porozmawiamy w kolejnym odcinku. Są one według mnie Bardzo ciekawe, skuteczne, ale zarazem bardziej ryzykowne. Przedstawię m.in. rytuał na wzburzenie w kimś miłości, jak za pomocą magii podpierano krowom mleko, czy zabijano wroga. Zapraszam na mój Instagram i bloga, gdzie dzielę się zdjęciami i dodatkowymi materiałami w tematach, które tutaj poruszamy. Linki i wszystkie informacje znajdziecie w opisie tego odcinka. Dzięki za dziś i do usłyszenia.